No cześć, dzisiaj dowiesz się, jak dobrać obróbkę, rodzaj obróbki i jej dokładność, żeby uzyskać konkretną chropowatość powierzchni. Jest kilka takich elementów, które wpływają na, te, na, te, na ten parametr, jaką jest chropowatość. W ogóle może zacznijmy od tego, jak to się ma do podstaw konstrukcji maszyn, jak się to ma do technologii i dlaczego stosuje się taką czy inną chropowatość. Chropowatość powierzchni stosuje się wtedy mniejszą, czyli ta powierzchnia jest gładsza, wtedy, kiedy jest to bezwzględnie potrzebne. Jeżeli nie potrzebujemy tego, to ta obróbka, żeby nie była zbyt droga, yy, robi się tą chropowatość naj, najtaniej, jak to jest możliwe, bo jeżeli na przykład masz do yy, zamontowania, załóżmy na wałku łożysko, to wiadomo, że musisz zrobić R A zero cztery. Jeżeli na przykład w danym, na danym czopie pracuje pierścień uszczelniający, tak zwany zimmering, musi tam być zero dwa, ponieważ jeżeli będzie więcej, to ten pierścień się po prostu szybciej zużyje i straci szczelność. Ale jeżeli na przykład wystarczy, że to będzie jakiś korpus i dwa, na przykład dwie połowy korpusu stykają się ze sobą i są ze sobą skręcone, to spokojnie wystarczy to załóżmy trzy dwa. I o tym można mówić przy konkretnych y, przykładach, czyli przy rysunkach wykonawczych wałka, korpusu, koła zębatego czy koła pasowego. I teraz jak tutaj widzisz, tu jest taka strona z literatury, która jasno opisuje właśnie zależność tej, tej chropowatości od sposobu rodzaju obróbki. I jak widać, ta obróbka, która może być nazwana obróbką zgrubną, czy to będzie w przypadku toczenia, czy na przykład niech to będzie rozwiercanie. No może rozwiercanie, może to jest zły przykład, ale załóżmy, niech będzie frezowanie. To widać doskonale, że to frezowanie zgrubne pozwala uzyskać tak naprawdę chropowatość dwadzieścia pięć albo dwanaście i pół. I to jest wystarczająca chropowatość, kiedy więcej nie potrzebujemy, kiedy na przykład jest to jakiś element, który, no, element, otwór na przykład, w który wchodzi śruba, zwykła śruba. To spokojnie to wystarczy.
Ale jeżeli na przykład chcemy uzyskać mniejszą chropowatość, czyli większą jakby dokładność tej powierzchni, no to wtedy musimy zastosować obróbkę dokładną, czyli na przykład toczenie dokładne pozwala dostać, uzyskać chropowatość powiedzmy od jeden przecinek sześć do sześć przecinek trzy. I teraz jak to jest, że raz uzyskujemy dokładność, czyli powiedzmy toczenie zgrubne, a raz dokładne. Są takie trzy parametry w podstawach konstrukcji maszyn w technologii, jak posuw, posuw, prędkość skrawania, prędkość skrawania, skrawania i głębokość skrawania. Dlaczego ja tu napisałem w taki sposób? Ponieważ one wzajemnie na siebie wpływają i wzajemnie na siebie wpływają i jakby nie można dowolnie zwiększać wszystkich tych parametrów. I zaraz powiem dlaczego. Może oznaczmy sobie w ten sposób, że posuw jest literą P, prędkość skrawania literą V, a głębokość skrawania niech będzie litera G. I teraz jeżeli mamy obróbkę zgrubną, czyli powiedzmy, że jest toczenie zgrubne, czy jakakolwiek obróbka zgrubna, to wtedy głębokość skrawania będzie duża, posuw będzie duży, a prędkość skrawania będzie mniejsza. To tak może obrazowo. A jeżeli ma, na przykład mamy obróbkę dokładną, dokładną, to wtedy jest całkiem inaczej. Prędkość skrawania będzie duża albo bardzo duża. Weźmy na przykład szlifierkę. Szlifierka służy do obróbki dokładnej. I każdy słyszał, jak szlifierka pracuje. To świadczy o jej prędkości skrawania właśnie. Posuw będzie mniejszy wtedy przy obróbce dokładnej, a głębokość skrawania będzie też mniejsza. Czyli jak widzisz tutaj jedno drugie wyklucza. To, co tutaj napisałem na czerwono, to właściwie jest kluczowa wiedza, która wyjaśnia prawie wszystko. Czyli mamy tą obróbkę dokładną. I też tutaj widzimy, że te chropowatości, które są powiedzmy poniżej zero przecinek osiem, zero przecinek cztery, zero przecinek dwa, to już tutaj bardzo często wymagają obróbki bardzo dokładnej. Może w innym kolorze to pokażę. Na przykład frezowanie bardzo dokładne. No tutaj da się zrobić jeden przecinek sześć, ale można się też da zero przecinek osiem. I wtedy co się dzieje? No właśnie ten Ta prędkość skrawania jeszcze pójdzie do góry, ten posuw pójdzie jeszcze niżej i ta głębokość skrawania pójdzie jeszcze niżej. Czyli jakby ten proces, ta prawidłowość właściwie tego procesu tutaj będzie jak najbardziej zachowana. Czyli zwiększając prędkość i zmniejszając posuw i głębokość, zwiększamy dokładność. Zdanie, które mówi bardzo dużo. No i tak naprawdę właśnie o tym, to jest cały jakby klucz, klucz jakby do, do tego, do tej prawidłowości. A dlaczego nie można zrobić wszystkich parametrów bardzo dużych, czyli głębokości, posuwu i prędkości? Tak naprawdę może nie będziemy tego rozwijać, bo to już jest kwestia technologii, ale po prostu nie ma takiej, może inaczej, może są takie obrabiarki, ale wymagana by była bardzo duża moc napędu obrabiarki, żeby to wykonać, albo byśmy po prostu połamali narzędzia. <laughs> Tyle na ten temat. Także tutaj, no, jak widać, yy, idąc z dokładnością coraz wyżej, yy, spada nam chropowatość, zwiększa się dokładność i tak jak mówię, te parametry skrawania tutaj są jak najbardziej związane z tym, a już dokładnie każda obróbka po kolei, no to przy jakichś y, konkretnych y, detalach, na przykład wałek, koło zębate. Jeżeli będzie tutaj y, zainteresowanie, to bardzo proszę w komentarzach pytajcie, to będę tutaj jeszcze rozwijał temat. Tak przy okazji ta tabelka jest bardzo pomocna. Napiszę w, tam w opisie, jaka to jest literatura. Można korzystać i, i używać. Tyle na ten temat dzisiaj i do następnego, do następnego razu.